Hej, dzisiaj chciałem poruszyć fajny temat, który zauważyłem w społeczeństwie się przewija. Super kobieta. Super kobieta. Większość facetów mówi o kobiecie, że ten ma super kobietę, albo tamten ma fajną kobietę, albo <laughs> ten następny ma jeszcze super kobietę. Bardzo często się przyglądałem tym wypowiedziom tych facetów, tych ludzi i zadawałem od razu pytanie, dlaczego twierdzisz, że ten facet ma super kobietę, albo że ma tą fajną kobietę? Dlaczego tak twierdzisz? On mówi, a no bo ona była dla mnie dobra, wyprała mi, dobrze. <laughs> A jeszcze jak gotowała i posprzątała, to już po prostu on ma super kobietę. Podsumowując, tak naprawdę większość facetów w ogóle jak znajdzie sobie kobietę, jak już będzie mogło po prostu, <laughs> jak będą mogli w końcu wsadzić, bo to bardzo często tak jest, a jeszcze on ugotuje, posprząta i wyprasuje, no to znaczy, że mają idealną kobietę, że nic piękniejszego im się w życiu nie mogło przytrafić. No i później są potężne dramaty. Chciałem wam ze swojej strony polecić bardzo fajny film, który oglądałem jakiś czas temu, Teoria Wszystkiego. W skrócie ten film jest o tym, że facet nagle staje się osobą niepełnosprawną, zachorowuje na chorobę niewyleczalną i zaczyna po prostu się rozpadać praktycznie. Ledwo, ledwo co idzie, zaczyna się wywracać, staje na wózku inwalidzkim i nie słyszę? A, stwardnienie rozsiane. Bardzo poważna choroba. No i na tą chorobę oczywiście z czasem umiera. Fenomenalne w tym filmie jest właśnie pokazana kobieta, która zostaje z nim przy tej chorobie, zostaje z nim w tej chorobie, rodzi mu trójkę dzieci, gdy ten facet ledwo co w ogóle się porusza, jest po prostu, wygląda jak cień człowieka, a ta kobieta jest dalej z tym mężczyzną, rodząc mu trójkę dzieci. Podsumowując wszystko, dlaczego nagrałem ten film? Dlatego, żebyście panowie czasami się zastanowili, co to znaczy dla was dobra i fajna kobieta, co to znaczy dla was kobieta, która jest super. Ode mnie jest taka na dzisiaj rada. Oglądnijcie najpierw ten film. Gdy go już obejrzycie, piszcie w komentarzach piszcie w komentarzach, jakie refleksje was wzbudził i zastanówcie się jeszcze raz, zanim powiecie to zdanie, że ktoś ma fajną kobietę. Pozdrawiam serdecznie z pięknego Szczecina. Hej!